W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, kiedy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu. Sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Kiedy czytałem tę Ewangelię z dzisiejszego dnia, uderzył właśnie we mnie ten fragment o radości, jaką wywołuje w niebie nawrócenie jednego grzesznika. Przypomniałem sobie natychmiast moją własną sytuację z okresu, kiedy, kiedy przyjąłem łaskę wiary, którą Bóg Ojciec mi zaoferował za darmo, kiedy w wielkim bólu i strapieniu zawołałem do Niego: Panie, jeśli jesteś, to przyjdź, bo ja już nie mam siły, bo ja już nie wiem, co ze sobą zrobić. Jeśli moje nawrócenie z ateizmu było dla mnie radością, to co musiało się tam stać, dziać w niebie, na górze, tam u aniołów. To jest niesamowita historia, ale jednocześnie, jednocześnie zdałem sobie sprawę, że swoim osobistym, grzesznym postępowaniem mogę też wywoływać wielki smutek. Starajmy się, aby z naszego powodu nie wywoływać smutku na obliczach aniołów, świętych, ale także naszych braci i sióstr, z którymi tutaj podążamy drogą do Boga.